Hej kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, z którym przychodzę nie z byle czym, a z takim oto mystery boxem, kochani. Zamówiłam 5 malutkich paczek niespodzianek, a każda z nich za funta, także jestem bardzo ciekawa, czy cena jest ważna w doborze tych produktów, które oni wrzucają do tych właśnie paczek. Także jeżeli jesteście ciekawi tego odcinka, pozostańcie ze mną i dajemy czadu. A tak oto, kochani, prezentuje się te oto pudełko. Jest to przesyłka od jednego pana, także wrzucił wszystko do jednego. Tutaj przepraszam Was od razu za te zdarcie, ale tutaj był adres, także sobie go zdarłam. Pozwoliłam sobie już tutaj otworzyć to pudełko, żeby zaoszczędzić troszeczkę na czasie, ale nie martwcie się, nie zaglądałam, więc nie wiem, co jest w środku. Także 3, 2, 1. Uuu, zobaczcie sobie, co my tutaj mamy. 5 paczuszek. Aż jestem bardzo ciekawa, co tutaj ten pan wrzucił, bo wszystkie wyglądają jednakowo, ale dalej nie wiemy jeszcze, co jest w środku. Także myślę, że sobie tutaj możemy przesunąć i weźmiemy się może za tą. Cyk, otwieramy. Ło, co on tutaj mi wysłał? Jest tutaj, zobaczcie, taki notesik we flamingi. No powiem Wam szczerze, że no, nie powiem, że jest to brzydkie, bardzo mi się przyda, bo czemuż by nie. Notesik też się przyda, zawsze lubię wszystko zapisywać i mieć wszystko zapisane. Zobaczcie sobie w ogóle, jaki słodki długopis z takim jakby króliczkiem. Zresztą tutaj nawet widzę, jest napisane Mr. Rabbit, także widzę, że jest naprawdę fajny i chyba żelowy. Kolor taki pudrowy róż, także naprawdę śliczny. Tutaj zobaczcie sobie, mamy taki spinacz we flaminga. Kolejna rzecz, ołówek w takich pięknych kolorowych, w takich pięknych pastelowych kolorach, może tak. I kolejny spinacz, taka kokardka, zobaczcie sobie, nawet pisze beautiful, także czy do zaznaczania jakichś tam dokumentów, do spięcia czy coś, myślę, bardzo fajna rzecz. Dobra, odłożymy sobie na bok i weźmiemy kolejną rzecz, cyk. O nie! Co to? To samo! Zobaczcie, kolejny notes. Zobaczcie sobie, kolejny spinacz. Czekajcie, ja sobie to tak zrobię. Kolejny spinacz. Kolejny ołówek, z tym, że teraz z innym motywem, takim typowo kwiatowym. I długopis taki sam jak poprzednio, w takim kolorze pistacji albo miętowym. Także no nie, dwa razy ta sama powtórka. Bierzemy kolejną paczkę. Cyk.
O nie, zobaczcie, znowu ten sam notes. No kochani, ja po prostu będę pisać, pisać, pisać. I znowu flaming. Czyżby jest teraz moda na flamingi? Dajcie znać, bo widzę, że tutaj pan zaszalał. Ołówek standardowy, taki nic specjalnego, zwykły żółty z napisem złotym, zrób to później. Długopis, o, tym razem inny niż poprzednie, w takich kolorach bardziej ogrodowych, w kwiatach, nawet tutaj pisze Romantic My Garden, oczywiście też jest on taki żelowy. I spinacz po raz kolejny taki sam, także no powiem Wam szczerze, że no jestem troszeczkę zaskoczona tym, że jest wszystko takie samo, no ale czego mogę spodziewać się w paczce za funta? To i tak jestem w szoku, że za funta ten pan tyle wrzuci. O nie, czy wy to widzicie? Zróbcie coś, zobaczcie, znowu ten sam notes. Ołówek tym razem w kratkę i tutaj nic specjalnego nie ma. Długopis, zobaczcie sobie, jest taki kwiatowy, bardzo ładny zresztą, też żelowy. Oczywiście nic specjalnego, kolejny flaming, także cała rodzina flamingów. I po raz kolejny ta sama złota kokarda. O nie, po prostu się załamałam, kochani, załamałam się. I weźmiemy sobie tym razem, ja sobie tutaj odłożę, weźmiemy sobie, otworzymy ostatnią paczuszkę. Już mi tutaj coś odstaje, więc chyba się domyślam, co jest w środku. Ale jednak nadzieję mam, że może znajdzie się tutaj coś innego, także trzymajcie kciuki, kochani, żeby było tu coś innego i jedziemy. Wow, zobaczcie! Cóż by innego, kolejny flaming. Ołówek w takim pięknym miętowym kolorze, zobaczcie sobie, z napisem Notes. Długopis taki sam jak poprzednie te króliczki, tylko nie mogę zlokalizować koloru. Tutaj troszeczkę kamera zakłamuje. Jest to taki błękit podchodzący pod szary, nie wiem, czy będziecie widzieć, z takim zakończeniem w kratkę. Kolejny notes i jedyne co dla odmiany, spinacz w lamy, proszę bardzo, no problem lama. Także kochani, no tak oto prezentują się, zobaczcie, nasze mini paczuszki niespodzianki. No nie spodziewałam się tego, że będzie to wyglądało aż tak, no ale co zrobić, warto było spróbować. Także kochani, dajcie znać w komentarzu, czy podobał Wam się ten odcinek i czy chcielibyście więcej takich rzeczy.
Tutaj, kochani, zapewne widzicie numerki i dałam je tutaj nie bez powodu, gdyż tak sobie pomyślałam, że nie będę skąpa, po co mi tyle takich samych rzeczy, a może komuś się z Was przyda. Także, kochani, organizujemy konkurs, także oglądajcie do samego końca ten odcinek, a zobaczycie zasady konkursu. Tutaj jeszcze raz Wam pokażę, jak wyglądają te zestawy i numerki. Zobaczcie sobie, bo bardzo Wam się ta wiedza przyda. Będziecie musieli zaznaczyć numerek przesyłki, czyli tej paczuszki, o której będziecie walczyć, ale to za chwilę poznacie zasady konkursu. Także mam nadzieję, że weźmiecie udział, że konkurs Wam się spodobał. Dajcie znać, co myślicie o tym odcinku, bo ja osobiście jestem bardzo zaskoczona. No ale cóż, ma się to szczęście. Także dziękuję, kochani, jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka. Nie zapominajcie o subskrypcji, łapeczkach i oczywiście życzę Wam udanego dnia, miłych wakacji, bo pamiętajcie, jeszcze kilka tygodni i wracacie z powrotem do szkoły. Także czerpcie z wakacji ile się da i nie zapominajcie o konkursie. Szczegóły konkursu na koniec odcinka. Także trzymajcie się, pa!